Czy dziewica powinna chodzić do ginekologa? Oczywiście. Pamiętajcie, że to, że kobieta nie rodziła, zwiększa od razu u niej szansę na raka piersi i na raka jajnika. Oczywiście jak rodziła i karmiła, to ta szansa też istnieje, ale dużo niższa. Ostatnio u mnie się pojawiła kobieta, pięćdziesiąt cztery lata, która całe życie nie była u ginekologa, a powód wizyty? Niestety rak piersi i onkolog wysłał do mnie. Ona od wielu lat borykała się z torbielami piersi. Gdyby do mnie przyszła jakiś czas temu, postarałabym się zadziałać profilaktycznie, może by nie było tego raka. Bo tak to chodziła tylko od U S G do U S G i nic więcej nie robiła. Dziewczyny, niezależnie od tego, czy współżyjecie, rodziłyście, nie rodziłyście, chodźcie do ginekologa, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne. Zaobserwuj mój profil, żeby wiedzieć, jak dbać o swoje zdrowie.